Witam was wszystkich, tutaj ja, yaggiex, i gramy znowu w Evoland. I um, widzicie, Maciek już urósł, wyszliśmy z piwnicy. E, Jest taka sprawa, rozmawiam z tym gościem i nie puści mnie, jak nie uzbieramy ekwipunku. Trzeba zrobić miecz, ale niestety miecz pewnie troszkę kosztuje. No więc e, Maciek... Tak, to ja, Maciek! Musimy zdobyć troszkę pieniążków, a jeśli zdobędzie chodząc po trawie, tak. Patrzcie, jak zdobyłem pieniążki. No. O, o nie, ile gili! Gluciszory! O! Sio, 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 won, won mi stąd gluciszory. Oj, nie pozwalam. Przestańcie mnie bić, gluciszory jedne. Au, au! Żal mi cię, gluciszorze. Musimy za nie dużo je bić, żeby dostać dużo gili. A za gile kupimy jest tylko sto pięćdziesiąt za tyle gluciszorów? O, chodź dalej. Więcej muszę mieć. No. Jej, o znowu ty, ojej! Potion! Pup! Sto życia, gluciszory głupie. Ała! Jesteście głupie gluciszory, pamiętajcie o tym. A, wa, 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 nie bijemy drogi ksiora i Maćka. Maciek, ja jestem najlepszy Maciek! No tak, tego się nie spodziewałeś, panie gluciszoru. Że... Czemu na mnie tyle gluciszorów wyskakuje zawsze? Jej, sto pięćdziesiąt gili, wróćmy do miasta i kupmy sobie equipment. Jej, długi e, miecz. Zawsze chciałem mieć długi miecz. Teraz jak mam taki długi miecz, będę mógł ciachać długim mieczem z długiego dystansu. Oj, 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 ale ekstra. Ej ty! Przepuść mnie! Shit, muszę mieć jeszcze zbroję. A to mnie wrobili. Przepraszam, idę po zbroję. Dzień dobry, proszę taką kieckę. Armor! Jest! Możemy walczyć ze strasznymi potworami teraz. Jej! Ja już od początku mogłem. Cicho, Maciek, cicho bądź. Po prostu nic już nie mów, bo jesteś głupi. O, dzięki, że mnie przepuściłeś, człowieku. Sam go po cicho. Skarb! A. O, ktoś się obudził tu!
Ktoś... Au! Au! Żal mi was! Już, zaraz was... Au, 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 bez przesady. Mam długi miecz, po was już. Patrzcie! dwadzieścia sześć damage'a. Maciek, wierzę w ciebie, jesteś głupi, ale wierzę. dwadzieścia dwa. O, jestem świetny, cicho, Maciek. Czy pozostał ci ten szkaradnik? Wstawaj, dziewko! Jej, mamy dziewkę! A teraz mamy wybory. No, jak nam nazwiemy? Jajdzie. Nazwijmy ją... Już wiem, jak ją nazwiemy. Nazwijmy ją... No! Hej! Nazwijmy ją... Nazwijmy ją Kartofel! <laughs> Ale mam ubaw. Kartofel! Moja koleżanka o imieniu Kartofel. Zawsze miałem chciałem mieć koleżankę o imieniu Kartofel. Jej. Chodź, kartoflu. O, co to jest? O, żal, tu nic nie... A! Wielkie ptaszysko, kartofel! Dobra, mój ruch. O, zabiliśmy ptaszysko. Idziemy, kartoflu. Ach, ten kartofel to jednak dzikuska. Nie spodziewałem się, że ona tak... Taki z niej kartofel. Jej, jesteśmy w jaskini. Ojej! Skąd ty się pojawiłaś? Podejrzana jesteś. Ale ładnego masz kartofla w ręce. Dobra, nieważne. Co to ja mam nazwać? A, nazwać moc sobie, tak? Czy... Nazwij ją... Nie, nazwijmy ją... P... A... Pa... T... Y... K. Patyk. Nie wiem czemu, ale patyk brzmi ładnie. Proszę. Nie wiem, miej, miej mnie patyk. Czemu ja, ja nie chcę się nazywać Patyk? Maciek, ty nie jesteś Patyk. Ale mam nazwisko, jestem Maciek Patyk! Dobrze. W sumie wolę, mów na mnie Patyk. Maciek, nie jesteś Patyk. Patyk! No.
Impreza trwa, siabalabada! O. A, i teraz będą się pojawiały. O. Suweny i muzyka z Pokemonów! Ojej, ona też bije. Ale po co? Ona nie będzie biła, ona będzie mnie liczyła, bo to jest taki kartofel. Jej, patyk i kartofel, żal mi cię. Aha! Patyk atakuje! Nie trafił! Musi Magika uleczyć go i nas. Tak! I znowu atakuje. Trafił dziewiętnaście i po wężusiu. Dzięki ci, kartoflu, jesteś moim ulubionym kartoflem. Tup, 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 tup. A! Kartoflu do boju! Healaj mnie, głupia torbo! O tak! Zawsze chciałem, żebyś mnie leczyła. Dobra, i teraz po tobie, gównojadzie, jej. A to co to? O, potem znaleźliśmy, jaj. A! Won mi ty kobro podstępna! Ha, po tobie. Nie miałem nawet żadnych szans. Po co ja tu szedłem? Nic nie znalazłem, żal mi. Dobrze, Maciek. A! Won mi ty kobra podstępno! O nie! Patyk, heal! Ała! Głupia kobra podstępna. Dobrze, chodź patyk w lewo. O. Mamy punkty doświadczenia! Jej, zawsze chciałem mieć punkty doświadczenia. Cicho, patyk Maćku. Ała, to bolało, wy ty głupia świnio. Wychylam cię, bo jestem patyk. Jej. Ło, ale mnie zamgliło. Yaggiex! Co? Czemu e, kartofel ma e, taki e, bardziej e, męski głos niż ja? A skąd mam wiedzieć, Maciek? To ja cię wymyśliłem. A! Zatłucz ich! A! Dobrze. O, defense has increased, jej. O jest, zawsze to chciałem. O, i teraz mamy... Oj, oj. Lubię prysznic. Szczególnie kąpać się w jaskini, to moje hobby. A! O nie! To jest tork! Kto, nie mylcie go z torkiem, bo to tork to jest inny fork. Um. Dobra, atakuj, grubasku. No nie trafiłaś, kartoflu! Wierzyłem w ciebie. A ty mnie zawiodłaś. Jak mogłaś. Żal, nie mogę tędy przejść.
Tup, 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 tup. A! O nie, ile ich tu jest! Pozbądźmy się najpierw tych maluchów. Tak, po tobie. Kartofel, tego, pum. Jak mogłeś być tak złym kartoflem? Heal nas! Piu. O, nieźle nawet healasz. No, zostaw mojego kartofla! No, kartoflu. Jezu, ten kartofel to taki głupi. O, co to? A! Co się stało? Idę to sprawdzić. A! Zabij te wężowe konbruchy! Dobrze, pora dwa tylko. Żal mi cię, kartoflu, wiesz? Nawet moja babcia jak piernie, to większe robi zniszczenie niż ty. Teraz... A! Znowu to samo! Znowu nas zaszli od tyłu. Kartoflu miałeś sprawdzać te czaty, yy, raczej miałeś stać na czatach, a nie czaty sprawdzać, chyba że... <coughs> O żal. O żal. O żal. Coś obudziłem, Maciek. Najpierw myśli się potem... A! Mamy pierwszego bossa! Kewka z Ghosta! Mamy to czaszkową... Co tam w ogóle? A masz ty grubasie jeden. Cześć ziadą, dziewięć obrażeń. Ojej, animacja bossa, co się dzieje? Jakie wiksy? O nie! O fuck. Użyj swojej magii heal. Nie możesz mi umrzeć, kartoflu, dzisiaj. Odejdź, grubasie. A masz, dziesięć dymycza. I teraz tobie jeszcze raz. Umieraj, ty grubi! Oj. Oj, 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 coś cię, coś cię tak zdenerwował. Heal. I masz ty. O, co się dzieje? Wyszedłem na prowadzenie, a masz. Prowadzenie, a masz. Au! Jeszcze raz, a masz. Yaggiex, co Maciek? On nie chce umierać! Nie martw się, Maćku. Au! Przestań bić kartofla, nie zrobię z niego kartoflanki. To mój kartofel. Własny kupiony na targu. Healaj kartoflu, a nie się obijasz. No umieraj! No nie trafił jeszcze. O nie. A jak nie trafi, to kontruje wtedy. No umieraj! O! Jest! Jest! Tak! Zrobiliśmy to! E, ma... Moc kryształu została aktywowana!
Jesteśmy cuda. O ja pierniczę! I na tym kończymy odcinek. Komentujcie, subskrybujcie, patrzcie, jakie zajebiste tekstury, ja nie mogę. Żegnam się z wami, cześć, nie zapomnijcie zostawić komentarze, łapki, jeśli tak, to wam się podobało, to subskrybujcie mnie, patyka, kartofla. O nie! Przestań, nie chcę z tobą rozmawiać. Odczep się. Cio. Cześć!